Istnieje legenda o płycie na P S dwa, która była przeklęta. Zgodnie z informacjami, którymi przez lata wymieniali się gracze na różnego rodzaju forach internetowych, na PlayStation dwa niegdyś ukazała się tajemnicza płyta demo, po której dzieciaki dosłownie zaczynały świrować. Na krążku bowiem można było znaleźć ukryte nagranie. Nagranie tak odrealnione i napawające niepokojem, że u części młodych odbiorców, którzy mieli z nim styczność, powodowało zaburzenia snu. Wielu z nich nigdy nie przyznało się rodzicom, co właściwie zobaczyli za pośrednictwem swojej konsoli na ekranie telewizora. W ich pamięci pozostały tylko niepokojące urywki, przedstawiające groteskowo odrealnionych ludzi, niedopowiedziane akty przemocy i sceny cierpienia. U wielu dzieciaków wspomnienie o płycie zostało zepchnięte do nieświadomości i już nigdy nie miało ujrzeć światła dziennego. Ale z czasem, gdy dzieci zaczęły dorastać, pamięć o traumatycznym wydarzeniu powracała. Z kolei rozwój globalnej sieci umożliwił kontakt na odległość ludziom, którzy nigdy wcześniej nie mieli szansy się poznać. Z czasem okazało się, że istnieje więcej osób dotkniętych traumatycznym wspomnieniem. Po latach gracze zaczęli wymieniać się doświadczeniami na temat rzekomo przeklętej płyty D V D. Nikt jednak nie potrafił przywołać konkretów. Najczęściej powtarzaną informacją był fakt, że była to płyta z wersjami demonstracyjnymi gier, a może tylko z ich zwiastunami. Trudno było rozróżnić, czy chodziło o oryginalną płytę dołączaną do konsol Sony, czy może był to krążek pochodzący z licznie wydawanych w tamtym czasie czasopism. Niektórzy pamiętali, że płyta po uruchomieniu wyświetlała niebieskie menu, a sięgając pamięcią nawet głębiej, niektórzy byli w stanie przywołać, że niepokojące nagranie uruchamiało się w momencie, gdy na liście z wyborem tytułów zjeżdżało się na sam dół, wybierając ukrytą opcję. Na tym jednak tropy się kończyły. Nie było nikogo, komu rzeczony dysk z czasów dzieciństwa zachowałby się do dzisiaj. Pojawiło się zwątpienie, czy faktycznie taka płyta w ogóle istniała, czy może to jakaś pochodna efektu Mandeli, polegająca na tym, że duża grupa ludzi ma wspólne, ale fałszywe wspomnienie dotyczące jakiegoś wydarzenia, które nigdy nie miało miejsca. I być może wieść o krążku D V D z budzącym grozę nagraniem już na zawsze pozostałaby miejską legendą, gdyby nie coraz większa ciekawość ludzi, którzy chcieli poznać prawdę. I z czasem ją poznali. Okazuje się bowiem, że przeklęta płyta naprawdę istnieje. I tak się składa, że ja tę płytę posiadam. Oto ona. Nie wygląda na szczególnie nawiedzoną, ale według mojej najlepszej wiedzy to ta płyta. A właściwie przynajmniej jedna z dwóch pochodzących z brytyjskiego magazynu P S W, co stanowiło skrót od PlayStation World, a więc było to czasopismo w całości poświęcone konsoli Sony. To właśnie tutaj ma się znajdować ukryte wideo, które spędzało sen z powiek młodych graczy na początku lat dwutysięcznych.
A jak właściwie udało się rozwiązać tę zagadkę? Całą sprawę nagłośnił użytkownik YouTube'a o pseudonimie Adheader. To on w dwa tysiące dwudziestym roku przygotował materiał poświęcony płycie z demami, rzekomo posiadającej owo tajemnicze nagranie, ale w tamtym czasie sam nie był w stanie dotrzeć do informacji, jaka to płyta była. Z pomocą przyszli różni użytkownicy skupieni wokół jego kanału na Discordzie, którzy po nitce do kłębka doprowadzili sprawę do końca. Okazało się, że mityczne nagranie wcale nie jest wynikiem jakiejś zatartej przez czas zbiorowej halucynacji. Istniało ono naprawdę i znajdowało się na płytach dodawanych do wspomnianego P S W, a konkretnie do numeru czterdziestego czwartego i czterdziestego piątego, które ukazały się w dwa tysiące czwartym roku, choć niewykluczone, że wylądowało również w innych numerach czasopisma. Ja posiadam płytę z numeru czterdziestego piątego, na której znajdziemy materiały z takich gier jak Shellshock, Killzone albo Driver trzy. Znajdziemy tutaj filmowe zapowiedzi, klipy, wywiady i inne ciekawostki związane z grami. Generalnie według wydawcy była to jedyna płyta na PlayStation dwa, jakiej potrzebujesz. <laughs> Jeszcze jak. Przejdźmy do tego, co naprawdę nas interesuje. Po uruchomieniu krążka zgadza się to, że faktycznie wyświetla niebieskie menu. Aby znaleźć ukryty materiał, trzeba przejść przez szereg kategorii i znaleźć miejsce, w którym kursor schodzi poniżej listy i wskazuje niewidzialną opcję do wyboru. Muszę powiedzieć, że płyty D V D z tamtego czasu niewątpliwie mają swój urok, ale na dłuższą metę nawigowanie po nich, szczególnie przy użyciu pada, z tymi wszystkimi animacjami, których nie da się przewinąć, <laughs> potrafi być męczące. Nie zdziwię się, jeśli wielu właścicieli tej płyty nawet nigdy nie znalazło ukrytego nagrania, bo po prostu do niego nie dotarło. Ale chyba to mamy. Sprawdźmy. O rany, to jest zdecydowanie coś, czego nikt by się nie spodziewał po dodawanej do czasopisma płycie z gierkami na konsolę, szczególnie przeszło dwadzieścia lat temu. Wyobraź sobie, że masz dziesięć lat, wracasz ze szkoły i kupujesz w kiosku ulubione pisemko z płytą, a po powrocie widzisz to. Zamieszczony na krążku film to tak naprawdę zwiastun japońskiego horroru Tetsuo, Człowiek z żelaza, wyprodukowanego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. To surrealistyczna opowieść, w której ciało głównego bohatera stopniowo przejmowane jest przez metal. Dzisiaj przez wielu uznawany za klasykę body horroru, nakręcony na czarno-białej szesnastomilimetrowej taśmie, Tetsuo dalej budzi niepokój i obrzydzenie. Zgodnie z prawidłowościami gatunkowymi źródłem grozy jest tutaj ludzka cielesność i stopniowa utrata kontroli nad nią. Pełno tu praktycznych efektów deformacji ciała mających wywołać u widza szok i poczucie dyskomfortu. Choć pozbawiony klasycznej narracji, film odczytywany jest dzisiaj jako manifest przestrzegający przed nadmierną technologizacją i dehumanizacją świata, gdzie zaciera się granica pomiędzy człowiekiem a maszyną.
Idealny content na płytę dołączaną do czasopisma z grami. Siła oddziaływania tego filmu jest ponadczasowa, o czym świadczy choćby właśnie omawiany przypadek, w którym poszczególne sceny wypaliły trwały znak w pamięci osób, które się z nim zetknęły. No dobrze, ale wciąż pozostaje pytanie, jak to się stało, że tego typu materiał znalazł się na płycie skierowanej do dzieciaków i co więcej, był to materiał ukryty. Zupełnie jakby ktoś umyślnie wykręcił ponury dowcip wycelowany w niewinną psychikę dzieci. Cóż, na szczęście prawda jest mniej odrażająca. Już po publikacji materiału Adhedera i odkryciu, że film znajdował się na płycie magazynu P S W, z twórcą skontaktował się niejaki Jonathan, czyli były pracownik wydawnictwa i jeden ze sprawców całego zamieszania. Otóż to między innymi on, w sensie technicznym, odpowiadał za zawartość płyt dodawanych do czasopisma. Chodzi o te wszystkie plansze, animowane przejścia i inne bajery. Jak sam przyznał, zamieszczenie zwiastuna Tetsuo na płycie P S W było wynikiem przypadku i braku doświadczenia. Mianowicie w ramach tej samej firmy funkcjonowało inne wydawnictwo poświęcone mandze i, jak podejrzewam, ogólnej twórczości z kraju kwitnącej wiśni, do którego również dołączane były płyty D V D. I na jednej z takich płyt zawarto zwiastun Tetsuo. Problem w tym, że projektowanie zawartości płyt D V D było w tamtym czasie dla wielu czarną magią i trochę działaniem po omacku. Z czasem Jonathan przeniósł się ze swoją rolą do P S W i to dla nich projektował płyty, ale jak sam przyznał, dalej używano tych samych szablonów i konfiguracji co poprzednio. I właśnie w jednym z tych szablonów dalej zaszyty był zwiastun Tetsuo, czego nikt w tamtym czasie nie wychwycił. Chociaż zagadka została rozwiązana, legenda przeklętej płyty na P S dwa będzie żyła wiecznie. Muszę powiedzieć, że to jedna z ciekawszych rzeczy związanych z historią PlayStation dwa i konsol w ogóle. Cóż, z perspektywy dorosłego człowieka, który na pewnym etapie życia miał mózg przesiąknięty torrentami i oglądał filmy wszelakie, również japońskie horrory gore, to Tetsuo w tym kontekście staje się całkiem strawny. Aczkolwiek nawet dzisiaj, tyle lat po premierze, ten czarno-biały, surowy w formie, dosyć chaotyczny film potrafi mocno oddziaływać na psychikę. A co dopiero w dwa tysiące czwartym. W każdym razie cieszmy się, że nie trafiło na nas i to nie my musieliśmy odkrywać ten zwiastun w dziecięcym wieku. Jeśli materiał Ci się podobał, rozważ subskrypcję mojego kanału. Gry na konsolę z okresu przełomu wieków to tematyka, którą najczęściej się zajmuję. A jeśli oglądasz ten film w okolicy premiery albo którejś jego rocznicy, to pozostaje mi życzyć upiornego Halloween. Pozdrawiam i do usłyszenia.